To jest Powrót do szkoły, podcast L O Pilzno, w którym rozmawiamy z naszymi absolwentami, pracownikami i osobami związanymi z naszą szkołą. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu z cyklu Spotkanie z absolwentem. I dzisiaj moim gościem jest nasza absolwentka, też była nauczycielka naszego liceum, a obecnie prezes zarządu Fundacji Klub Myśli Ekologicznej, pani Barbara Wojtaszek. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
No będziemy chyba mówić sobie po imieniu, bo jak wspomniałam, Basia pracowała u nas, więc jesteśmy na ty, więc taką formę zastosujemy w rozmowie.
Tak, tak, zdecydowanie.
Nie będziemy sztucznie się zwracać przez pani.
Przez, przez osiem lat byłam tu nauczycielką.
Tak, tak, no ja jeszcze Cię pamiętam. Dobrze, więc, ale zaczniemy może od Twojej y, drogi szkolnej, bo chodziłaś też tutaj do liceum, więc w jakich latach i w klasie, o jakim profilu uczyłaś się u nas w naszej szkole?
Mhm. Tak. Co do lat, to tak mi się wydaje, że to chyba był dziewięć jeden dziewięć pięć i mm, wtedy były cztery klasy w roczniku.
Mhm.
Ja byłam w C.
Mhm.
E, I no, wydaje mi się, że to była klasa humanistyczna, bo zawsze miałam humanistyczne zainteresowania.
A pamiętasz, kto był Twoim wychowawcą?
Tak, oczywiście pani Lidia Sozańska.
Pani Lidia Sozańska, dalej pracuje u nas.
Tak.
<laughs> A jak się to stało, że zaczęłaś, wybrałaś w ogóle liceum w Pilźnie? Dlaczego?
Szkoła miała bardzo dobrą renomę i też blisko szesnaście kilometrów z gminy Brzostek tu dojeżdżałam.
Mhm.
By, był łatwy dojazd. No i jeszcze chodziła tu moja bardzo dobra przyjaciółka, Jola Bugno. Ona obecnie mieszka w Irlandii, ale też powiem jej, że będzie osiemdziesięciolecie szkoły, na pewno się ucieszy, bo bardzo dużo tu wspaniałych wspomnień mamy.
Aha. Podobno y, każdy uczeń ma w swoim życiu takiego nauczyciela, którego darzy największą sympatią. Czy był ktoś taki w twoim życiu, kto, komu kto szczególnie zapadł ci w pamięć?
No, zwłaszcza panowie naprawdę zapadli mi w pamięć. Po pierwsze właśnie pan dyrektor Marek Wojtuła, wtedy świeżo upieczony dyrektor, nauczyciel chemii i tak jak uczył chemii, to było coś wspaniałego.
Aha. Mhm.
Ja w ogóle nie byłam zainteresowana chemią, a do dzisiaj pamiętam różne jego przenośnie, metafory, eksperymenty i też uczyłam się chemii z przyjemnością.
Mhm.
Pan Dariusz Knych, historyk i to tak, i to zdecydowanie było w kierunku moich zainteresowań.
Nadal pracuje.
Bardzo się lubiłam uczyć historii, zdawałam historię na maturze, więc też pamiętam dużo lekcji, opowieści o Napoleonie, te, to takie zacięcie, zainteresowanie i też wydaje mi się, że jakieś zajęcia pozalekcyjne poszerzające tę wiedzę historyczną. Rzeź tysiąc osiemset czterdzieści sześć, taki temat, pamiętam, mieliśmy jakieś Szczególne zajęcia, Powstanie Warszawskie, takie dyskusje naprawdę, które gdzieś tam zapadły mi w pamięć i rozmawialiśmy za, przeciw.
Mhm.
I oczywiście panowie angliści, ponieważ ja też już miałam wtedy do języka angielskiego pociąg.
O,
Chodził dopiero do liceów, to były pierwsze lata i pierwszym nauczycielem był pan Marek Jedynak, który przyjechał gdzieś z zachodu, więc to był też taki powiew tej edukacji europejskiej i też ciekawe metody wprowadzał.
tak. Mhm. Tak.
I pan Robert Tomasiewicz, wtedy młody anglista, wydaje mi się, że się podkochiwałyśmy w nim jako uczennice i też no, fajne były te lekcje.
Mhm. Mhm. No właśnie nie wspomniałam, że, że Basia uczyła u nas języka angielskiego.
Tak.
Powiedziałam tylko, że była nauczycielem, nie powiedziałam czego. Tu jest tak jak podobne pytanie do, do tego nauczyciela, czy jakie lekcje wspominasz najlepiej? Czy ktoś, czy był ktoś, kogo mogłabyś nazwać swoim mistrzem?
Kiedy weszłam w te mury, to naprawdę jakoś to wszystko mi się zaczęło przypominać.
Mhm.
I lekcje polskiego z panią Sozańską, i fakultety też z panią Jakubus, Antoniną, słynną polonistką.
Mhm. Mhm. Tak, tak,
I też jakoś przygotowywała właśnie, nawet być może mnie i Jolę, chociaż Jola była rok starsza, ale do olimpiad przygotowywałyśmy się.
tak.
Potem poszłyśmy na polonistykę obie do Krakowa. I to były ważne zajęcia. A, ale w ogóle też nie zamierzałam iść w kierunku matematyki, nawet nie zdawaliśmy wtedy matematyki na maturze. Było parę takich lat.
No były, był taki lat, tak, był taki okres.
Na szczęście, <laughs> naprawdę na szczęście. Natomiast ja pamiętam lekcję matematyki z nieżyjącą już panią.
Wiem, Jadwigą Nowak może?
Hmm, tak, tak, jak, ale jak ona też nawet do naszych biednych humanistów, jakie miała podejście i jak wiedziała, że my kariery w tym nie zrobimy, a jednak no umiem liczyć, <laughs> naprawdę umiem liczyć.
Tak, była taka pani. Mhm. Tak, tak. Potrafiła was zainteresować tą matematyką i coś przekazać, tak.
Tak, tak, tak. I biologię też pani Ania Lech.
Mhm. Tak.
Też lubiłam biologię i teraz proszę, jestem edukatorką ekologiczną, więc też działam w tym obszarze.
No proszę.
Po, po latach jakby wróciłam do tego tematu, więc naprawdę wydaje mi się, że wszyscy nauczyciele mi zapadli w pamięci i pani z języka angielskiego, Rachwa, niemieckiego, przepraszam, niemieckiego, pani Maria Rachwał, te, też trzeba było się przygotowywać tam, zakuwać, więc wydaje mi się, że chociaż nie używałam niemieckiego, to potrafiłabym jeszcze coś po niemiecku powiedzieć.
Niemieckiego, tak. Pani Maria Rachwał. Mhm. Mhm. Tak, tak. Rzeczywiście.
Także i W F z panem Smułchą, no jak tu siedzę, to się wszystko to po prostu przypominam.
<laughs> Tak. To dobrze, że tak szkoła działa.
Fizykę z, i fizykę i geografię z państwem Klucznikami, to wraca.
<laughs> Mhm. Tak, tak, tak. No to super, super. A właśnie, um, chciałam zapytać, jak szkoła zmieniła się pod względem wizualnym na przestrzeni lat? Jak tutaj szliśmy, y, zwróciłaś uwagę, że, że jest odnowiona.
Hmm. Bardzo na korzyść.
Mhm.
To już się zmieniło, kiedy tu przyszłam jako nauczycielka, była dobudowana sala gimnastyczna i też jakieś remonty, zmiany były poczynione.
Fajne weszły też miejsca takie, powiedziałabym, dla uczniów, czyli radiowęzeł.
Tak.
No teraz widzę sala kinowa, czyli naprawdę coś, co fajnie może służyć.
Mhm.
Widzę, że jest odremontowana, jasna, taka słoneczna bardzo, przestronna.
Tak.
No to wszystko na korzyść.
Mhm. Tak. A takie pytanie, czy utrzymujesz jakieś kontakty z osobami poznanymi w szkole, czyli ze swoimi kolegami, koleżankami? Ale też zapytam o uczniów, bo przecież jako nauczycielka może też masz kontakt ze swoimi wychowankami.
Mm. Hmm. No, utrzymuję sporadyczny kontakt właśnie z moją przyjaciółką Jolą.
Mhm. Ta, która jest w Irlandii.
Tak, tak. Natomiast my tutaj też razem miałyśmy przygodę wydawania pisemka. Takiego, nawet chyba trochę powiedziałabym undergroundowego, podziemnego, takiego niecenzurowanego.
Mhm. A pamiętasz tytuł?
Tytuł był Co w budzie piszczy.
Tak.
Co w budzie piszczy. Ja nawet mam gdzieś, musiałabym pogrzebać, ale mam gdzieś te egzemplarze.
Mhm. Mhm.
Pamiętam, że prosiliśmy o to, żeby to kserować w sekretariacie szkolnym. Natomiast to było takie, że czasem właśnie pani Jakubus, ona to potem wzywała nas na dywanik po tym, co tam pisałyśmy.
Ale ona była opiekunem tego czasopisma, czy same żeście to robiły?
Właśnie nie, myśmy nie miały opiekunów, myśmy to robiły tak samowolnie i, i dopiero po, po napisaniu czegoś, no na przykład gdzieś tam stylistyka, czy jakieś różne treści, wiem, że były omawiane w gronie pedagogicznym.
Aha. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Ale nie miałyście jakichś nieprzyjemności z tego powodu?
Nie, to było wszystko z przymrużeniem oka.
<laughs> No to dobrze. Jakbyś mogła dokończyć takie zdanie. Szkoła średnia była dla mnie.
Szkoła średnia była dla mnie ważnym miejscem rozwijania moich zainteresowań. Biblioteka. Biblioteka też bardzo pomagałam w bibliotece.
Mhm.
Pamiętam dyżury biblioteczne.
Tak.
Ja siedząc na tym dyżurze po prostu zawsze brałam jakąś książkę i czytałam ją pod stołem.
Mhm.
Byłam molem książkowym zdecydowanie. Więc no, takie ważne miejsce i to, że była mała i bezpieczna. Naprawdę ja się tu czułam bezpiecznie.
Tak. Tak, tak. W szkole. Mhm.
Tak, tak.
No to teraz zapytam, jak się, jak się potoczyły dalsze losy po ukończeniu szkoły? No rozumiem, że studia jakieś, prawda?
Tak, polonistyka w Krakowie i profil dydaktyczny, bo wiedziałam, że chcę być nauczycielką.
Mhm.
I wróciłam tutaj potem i przez chwilę pracowałam w gimnazjum w Siedliskach Bogusz jako nauczycielka, przez rok w Dębicy.
Mhm. Aha. Mhm.
A, i wtedy pan Wojtuła złożył mi propozycję i przyszłam tutaj na osiem lat i głównie nauczałam właśnie angielskiego.
Rozumiem. Y, czyli pierwsza praca, jaką podjęłaś po ukończeniu szkoły, to była u, tam w Siedliskach Bogusz i jako polonistka.
Tak.
Czy już jako anglistka?
Raczej anglistka, gdzieś to polski to chyba w zastępstwie dostawałam, bo wtedy był, byli bardziej potrzebni angliści.
Anglistka. Mhm. Aha, rozumiem.
Tak, a ja sobie też dorobiłam uprawnienia z języka angielskiego.
No właśnie miałam o to zapytać, bo przecież polonistyka, czyli potem sobie podyplomowe studia albo drugi kierunek i język angielski.
Tak, tak. Tak. Tak.
Mhm. To czy byłaś zadowolona ze swojej pracy? Czy miałaś jeszcze jakieś dodatkowe obowiązki oprócz uczenia i wychowawstwa?
Byłam bardzo zadowolona, bardzo mi się to podobało i współpraca też z nauczycielami, częściowo tymi, którzy mnie uczyli, ale też z wieloma innymi osobami, z Elą Kurowską, pedagogzką szkolną.
No tak. Tak.
No, robiliśmy dużo takich kreatywnych rzeczy, pamiętam te filmiki, filmiki rekrutacyjne nagrywane, flashmoby, takie, no ciekawe rzeczy, pewnie są jeszcze gdzieś w sieci.
Pamiętam. Mhm.
I, i to, że uczniowie w ogóle chcieli, że to były ich pomysły. Mieli do tego za, no, taką zajawkę, <laughs> że tak powiem. A prowadziłam też szczep harcerski. Kiedy tu byłam uczennicą, to było to harcerstwo, ja to pamiętałam. Potem, kiedy wróciłam po studiach, to tak jakby odrodziliśmy to harcerstwo, szczep imienia Sebastiana Petrycego.
Tak, tak.
Korzystaliśmy z tego sztandaru. Mieliśmy zbiórki w Smoczej Jamie.
Mhm.
Właśnie ciekawa jestem, jak to teraz wygląda.
Tak.
Chyba pójdę się przejść.
E, Chyba smocze, przyjdziesz się przejść, ale nie ma smoczej jamy niestety.
A, okej.
Co najbardziej lubiłaś w swojej pracy w szkole? Jak myślisz, jakie są wady, jakie zalety w pracy nauczyciela?
Na pewno zaletą jest kontakt z uczniami, uczennicami, z tą energią młodości i bardzo to lubiłam. Czasem wydaje mi się, że ja nawet nie wychodziłam na przerwy nigdzie, tylko siedziałam w klasie, uczniowie przychodzili, rozmawialiśmy, harcerze przychodzili, rozmawialiśmy. To, że właśnie to jest taka mała szkoła w porównaniu na przykład do dużych miast, przyjazna, bezpieczna.
Mhm.
To, że tutaj dużo było rodzeństw, więc naprawdę było tak rodzinnie, bo często starsze rodzeństwo, potem młodsze rodzeństwo, to też w harcerstwie się przewijało.
Tak.
I no naprawdę, jak sobie teraz to wspominam, to było takie przyjemne, rodzinne atmosfera, no taka, wydaje mi się, że w żadnej innej szkole nie czułam tej atmosfery.
Mhm. Też powiedziałabym więcej, że nawet y, pokoleniowa szkoła, bo teraz już nawet przychodzą dzieci naszych absolwentów, prawda?
O, no właśnie.
A w jakiej branży obecnie pracujesz?
Mhm.
To już wspomniałaś, z- przedstawiłam Cię, że y, y, w Fundacji Klub Myśli Ekologicznej. Mogłabyś coś więcej o tym powiedzieć?
W ogóle po tym, jak tutaj zrezygnowałam z pracy w szkole, to jeszcze przez chwilę pracowałam w Warszawie i też w organizacji pozarządowej Fundacji Szczęśliwi bez Cukru i zajmowałam się zdrowym odżywianiem, a potem pojechałam za, za takim ekologiem, <laughs> ekologiem, psychologiem na Śląsk.
Mhm.
Teraz mieszkamy razem, współpracujemy razem właśnie w Klubie Myśli Ekologicznej i jestem edukatorką ekologiczną, czyli wprowadzam tematy ekologii. Czasem zdarza mi się w szkołach, ale też z dorosłymi. Jesteśmy też aktywistami, więc czasem walczymy o to, żeby jakiś teren był ochroniony, park, żeby nie był wycinany.
Rozumiem. Mhm.
Y, No widzę, że jesteś bardzo aktywna w- na różnych polach. Jak to ci się udaje? Br- Opowiedz coś więcej o swoim takim zaangażowaniu społecznym, bo mówiłaś, ta Fundacja Życie bez cukru, teraz ekologia, że bronicie przyrody.
Mm.
Jak ci się to udaje wszystko łączyć? Jak z czasem, bo to przecież wymaga na pewno dużego zaangażowania.
Mm. A, no jakoś się udaje. <laughs> Mnie się wydaje, że każda praca wymaga czasu i zaangażowania i gdzieś to się wciska w tę dobę, priorytety się e, układa. No, oczywiście planów mam o wiele więcej i chciałabym zrobić o wiele więcej, a więc też muszę wybierać, w co się zaangażować, a co nie.
Mhm. Tak.
No i na ten moment rzeczywiście ta przyroda jest najważniejsza, ponieważ bardzo wiele miejsc przyrodniczo cennych ulega zniszczeniu gdzieś, zwłaszcza w dużych miastach są ciągle wycinki, ciągle powstają jakieś nowe bloki.
Mhm. Tak. Mhm.
Te tereny chronione, to też się dowiedziałam, że wcale nie są tak dobrze chronione, że na przykład są polowania nawet i wycinki w parkach nawet narodowych.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
No, więc to jest mi teraz bliskie i gdzieś na to kładę największy nacisk.
Rozumiem. Mhm. No to ostatnie pytanie. Y, Jak wiesz, mamy osiemdziesiątą rocznicę w tym roku, obchodzimy powstania naszej szkoły. Czego życzyłabyś y, uczniom i nauczycielom, którzy tutaj jeszcze pracują?
No, życzyłabym tego, żeby, żeby dalej była taka atmosfera, która sprzyja, sprzyja uczeniu się, ale też, że, że to jest takie nie na przymus, nie na siłę, ale że to jest takie ciepłe, bliskie, w porozumieniu, a że w, w tych czasach, które naprawdę są trudne i dużo zmian na świecie i dużo jest chaosu w świecie, to żeby tutaj w szkole, na ile się to oczywiście da, żeby właśnie, no tak, było bezpiecznie, spokojnie, przyjaźnie, to, to wydaje mi się najważniejsze.
Tak. Mhm. Tak. Była taka przystań, taka spokojna, tak. Mhm. Mhm. Bardzo Ci dziękuję, że zechciałaś nas odwiedzić y, i porozmawiać z nami. Dziękuję i do zobaczenia na e, rocznicach y, obchodu.
No, wpiszę w kalendarz.
Dobra. <laughs> Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Z gościem rozmawiała Dorota Falkowska, a całość zrealizowała Emilia Staniszewska.